Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa i dzisiaj mamy giga, giga potężne info, znaczy ja mam dla was potężne info. Pamiętajcie widzowie, żeby wbić na eneba kropka p l, jeżeli szukacie tańszych gier albo tańszych doładowań do gier, wszystkie linki macie w opisie. Słuchajcie, wystarczy, że pokażę tutaj, mamy globalny ranking, czyli jesteśmy w masterze, czyli jesteśmy, widzowie, mistrzem. Udało się wbić z legendy. Jak pamiętacie, mm, grałem z Kacpixem i jego ziomkami, no to ogólnie dotarliśmy do osiem tysięcy siedemset dziewięć, coś takiego, albo więcej, tam chyba było więcej. W każdym razie, widzowie, brakowało dosłownie dwustu punktów. Później zagraliśmy właśnie też z Kacpixem i był taki dzień mega pechowy, że dosłownie spadłem do ośmiu tysięcy z powrotem. No i teraz, widzowie, się udało, tylko że już grałem sobie prywatnie, bo naprawdę to było tak irytujące i grałem z randomami, z którymi się skumałem i naprawdę potężnie dobrze grali, także generalnie, widzowie, udało się z randomami, czajcie, wbić to, w sensie takim, że wiecie, zagraj ponownie, zagraj ponownie, co nie, i później do ekipy, także no generalnie udało się znaleźć jakichś świrów. Mamy dwadzieścia jeden dni, dwadzieścia jeden godzin do końca, ja, widzowie, oficjalnie mam tą rangę i teraz kwestia jest taka, że jeżeli chodzi o tą rangę, to mogę mieć wreszcie spokój i mogę nareszcie zacząć, widzowie, ulepszać kolejne postacie na trzydzieste rangi. Angelo spadłem, zgadnijcie dlaczego. Generalnie próbowałem zagrać tutaj na Nowych Horyzontach, mówię, fajna mapa, na Angelo i w ogóle, ale jest mutacja i generalnie tutaj zawsze jest Ruffs i Rico. I to, widzowie, naprawdę, ten zespół R jest powalony, no i to tak leciutko mówiąc, bo naprawdę to jest jakby, nie wiem, no ta mutacja, niech już one się skończą, nie? Naprawdę, mam, teraz mam ochotę tylko, żeby te mutacje się skończyły i nie zabierały mi fajnych trybów, gdzie mógłbym wbić Angelo, bo naprawdę, no mutacje, widzowie, są mega słabe, dlatego zagramy sobie równoległą grę, to, to spróbujemy go troszkę wbić wyżej. Także widzowie, zobaczymy, jak mi pójdzie, ale prócz tego bardzo ważne info, widzowie, bardzo ważne info, Shelly. Shelly dostaje skina, raczej my dostajemy w tym momencie skina, więc tak naprawdę możemy tutaj cieszyć się z Mastera jeszcze odbierając Shelly ze strzelbą. Squad Buster Shelly, czyli to, tak jak dobrze wiecie, dwudziestego dziewiątego maja będzie oficjalne, globalne, widzowie, globalna premiera Squad Buster. Będziemy grali na moim kanale oczywiście, więc będzie naprzemiennie Brawl Stars i Squad Buster czasami, co nie? Także będę chciał, widzowie, grać w tą gierkę, bo naprawdę wygląda fajnie. Mógłbym już grać, ja wiem, ale poczekam, zagram, jak będzie globalny, widzowie, release i po prostu jak będzie premierka, to sobie zacznę. Mamy mega ładną ikonkę w ogóle, muszę przyznać, że ta ikonka jest naprawdę bardzo śliczna. Ja oczywiście swojej nie zmienię, no bo wiecie, tutaj mamy do Supercell Creator, także widzowie, wiecie, to lepiej mieć taką, jak dla mnie. Ale tak, możemy sobie ją ustawić na razie na profil. No wiadomo, każdy ją ma, ale fajnie wygląda, mi się podoba, to jest taki zupełnie inny styl, troszkę jak Spike, wiecie, ten kreskówkowy. Ja bym to tak porównał w sumie, czekajcie, czy ja go mogę zobaczyć teraz? Tak, zobaczcie, taki kreskówkowy Spike, no wiadomo, to nie do końca to, ale troszkę mi się tak kojarzy, także Squad Buster Shelly, widzowie, najwyższa pozycja Busterek, zwycięstwa trzy na trzy, prawie dwa tysiące, jednoosobowe pięćset czterdzieści dwa, osiemnaście dwuosobowe i kiedyś wam pokażę w ogóle mój cały profil, bo mam tego naprawdę sporo, Przez, przez cztery miesiące grania, widzowie, Nie, nie dwa, jak to mówiłem, z kawałkiem, tylko gram cztery miesiące. Pomyliłem się, to prawda. Jakoś to za szybko zleciało, powiem wam, naprawdę. Myślałem, że gram no, maksymalnie dwa miesiące. Znaczy maksymalnie takie trzy, dwa i pół. Ale tak, widzowie, mamy... Generalnie mam też takiego filmowca Baza. Tutaj, czekajcie, ja wam to pokażę. Tutaj go mam. Też to naprawdę fajnie wygląda, także może go sobie ustawię. Ustawimy też sobie, widzowie, o, ikonkę w sumie. Tutaj Supercella, bo nie dałem, ej no halo. Patrzcie, ile mam rzeczy, naprawdę mnóstwo rzeczy ze skinów, mnóstwo takich, wiecie, tutaj perełek. Bardzo fajny jest ten Fenrir, nie? Fenrir Buzz mi się mega podoba. No ogólnie Buzz jest tak średnio, no taki nie jest jakiś potężny, nie jest mega potężną postacią, ale bardzo go lubię, ma bardzo fajne skiny, widzowie. Także tak, ja generalnie najbardziej to, to lubię grać Jackie i ostatnio mega mi się mm, Brock podoba. Dlatego Brockiem sobie pogrywam, dlatego go tutaj ustawię. Mamy, widzowie, tytuł Prawo to ja, ponieważ nie jest to tytuł z pasa i ja wolę mieć tytuł taki nazbierany przez samego siebie. Dajmy może Shelly tutaj. A ustawmy sobie ją tutaj, wiecie? Ustawmy tak i teraz to wygląda jak piękne konto moim zdaniem. Spróbujmy wbić jeszcze Angelo na tym odcinku, bo chciałbym coś spróbować, ale bez tych mutacji, bo to jest masakra. Dobra widzowie, gramy sobie trójeczki i generalnie te trójki będziemy robili na batalii, bo grając, widzowie, knockout, totalnie byśmy sobie przegrali rangę na Angelo. Jaka, jaki jest problem? No problem jest prosty, widzowie, czyli ten co zawsze, ale ten ośmiobitowiec ma daleki zasięg w ogóle, powiem wam. Także dobra, próbujemy coś na Angelo wbić w tym odcinku, może się uda. Nie mówię, że na pewno. Coś czuję, że batalia to będzie mega długa. Dobra, mamy jedno, mamy, ale nie, nie! Uciekam, uciekam od ciebie. Będziemy sobie odbijać te pociski. Właśnie zapomniałem, że Belle to odbija pociski, wiecie, tak cały czas jeden w drugiego. O, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, dojadę go, dojadę go. Albo go nie dojadę. Dobra, powiem wam, że batalii to raczej nie grałem, nie? Ale gramy dlatego, że jak gramy sobie, widzowie, jakikolwiek knockout, to jest Rico Ruffs i cały czas całą grę psują, nie? Jakby te mutacje mega mnie wkurzają, że one są na nokaucie na przykład, wtedy nie możecie sobie wbić w ogóle rangi, bo na nokaucie sobie to pójdzie. Aha, dobra, to fajnie. Powiem wam tak, mam problem, bo nie jestem w stanie chłopów dosięgnąć, nie? Jakby jakimś cudem nie dosięgam za bardzo. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj go. O i co? No tepnął cwaniaczek, tepnął. Właśnie on to ma, że on ma tą tepkę, nie? Gdyby nie to, to już by dostał na łeb. Dobra, ona tam sobie stoi. Spróbujmy w nią strzelić. No nie udało się. Dobra, widzowie, uciekamy. O nie, <laughs> prawie się nie udało. Dobra, czekamy, sto H P. Ej, no powiem wam, że te... O nie, ona tu jest, ona tu jest. Dobra, uwaga, uwaga. Coś tutaj próbuje tą Mandy. Powiem wam, że ta Mandy... Dobra, ładnie, ładnie. Mamy zatrutą, mamy zatrutą. Dobra, otruta i pokonana. Gościu tutaj ma cały czas, wiecie, ten swój ośmiobitowy... Ten swój ośmiobitowy komputerek. Trzeba to rozwalić jakoś, nie?
Dobra, nie udało się, ale prawie nie żyje. Prawie nie żyje, gościu. Dobra, mamy ją obitą. Dawaj, dawaj. Bardzo ładnie. Zostały cztery eliminacje. Właśnie to mi się podoba, widzowie. To mi się podoba. Lecimy ostro tutaj. Nie ma, nie ma tutaj spania. Em, jakby wydaje mi się, że faktycznie zmienię sobie gadżet na przeszywanie przez ściany. Jeżeli chodzi o Angelo, myślałem, że pójdzie do nas. No nie, no nie miałem gdzie uciec. Znaczy, w sumie miałem. Troszkę w złą stronę poszedłem, przyznaję się, że tutaj, no, można było to lepiej zrobić. Dobra. Dobra, widzowie, ciśniemy. Mamy zatrutą, zatrutą mamy. I super, bardzo ładnie. Batalia jest spoko, znaczy jest długa, wiadomo. Też niekiedy nie mogę mówić, przepraszam, ale widzowie, trzeba się skupić. Plus siedem pucharków. No ogólnie Angelo cały czas krąży przy dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt i tak non-stop. Także jest, no, jest to irytujące to na pewno, ale widzowie, tak jakbyśmy mieli grać ten knockout z mutacją, to macie Rico Ruffsa. Nie grajcie, chyba że lubicie, nie wiem, grać w Sansa w Undertale'a, boss fighta, nie? Naprawdę? Totalnie, totalnie szalone to jest. No ja to czuję w kościach, że dzisiaj to jest po prostu jakaś parodia, nie? Parodia. No coś tam niby robię, trzydzieści tysięcy zadałem, tutaj Goblin Piperką dwadzieścia tysięcy, no nie idzie. Dzisiaj po prostu nie ma, nie ma farta, totalnie, totalnie nie ma farta. Ja chyba sobie, widzowie, odpuszczę, no generalnie mówię, mm, już chyba się totalnie wypstrykałem z dobrego dnia, jeżeli chodzi o wbijanie czegokolwiek i no ciężko jest, po prostu jest ciężko. Zagramy sobie solo z mutacją, mutacją Franka, bo jeszcze Franka nie grałem na mutacji, także jestem ciekaw, jak to, widzowie, działa. Podobno chodzi szybciej i faktycznie chodzi szybciej, rozwala ściany za każdym razem, tak jakbyście mieli ulta. No nie, no, no serio, Shelly tu była. Ja nie wierzę, widzowie, no naprawdę, to jest właśnie granie solo. Ziomki się kampią i czekają, aż wejdziecie po skrzynkę. No ja chciałem się pobawić, a tutaj od razu dostałem, ja nie wierzę. I to wiecie co? Akurat trafiłem tankiem na Shelly, czaicie? No nie da się gorzej, nie da się gorzej. Dosłownie to jest masakra. To jest typiara, która was tym shotgunem totalnie miażdży. Dobra, to idziemy na środek i robimy to bardziej, widzowie, tak potężnie. Dobra, gościu, no zabierasz mi rzeczy, wyjazd stąd, co to ma być? Nie będzie tak, dobra, widzowie, już się wkurzyłem, no naprawdę. Co to ma być w ogóle? Wszyscy mi tutaj psują moje plany. Okej, robimy, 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 widzowie, robimy szybko power cubki, power cubki, power cubki, dawaj, dawaj, Frank. Nikt ci nie będzie zabierał, dobra, uciekamy. No Stu jest szybki, nie? Więc tutaj... Co ten Stu? Tak dziwnie poleciał, naprawdę. Dobra, jedziemy go. No nie udało się niestety. W sumie mogę rozwalić ścianę, widzowie, zapominam. Gram tym Frankiem i zapominam, że mogę ścianki sobie rozwalać na easy i po prostu na ziomków podlecieć. Chociaż niekiedy to może być zgubne dla mnie, bo jeżeli rozwalę ścianę, to chłop będzie do mnie mógł strzelać. No ale naprawdę zabawnie się gra tym Frankiem. Dobra, panie Edgar. No i cóż, do widzenia, nie? osiemnaście tysięcy H P. Naprawdę ma dużo, powiem wam, że naprawdę dużo H P tutaj ziomeczek ma.
Okej, rozwalamy, jest tu! Patrzcie, jak się kampiła! O ty wredna, widzicie te Shelly? Kolejna się kampi. No, cwaniara, dobra, gdzie ja strzelam w ogóle? Dobra, lecimy, widzowie, dalej. Ciśniemy, ciśniemy po nią. Dobra, poczekajmy, bo tutaj Edgar już się czai, żeby mi przywalić. Patrzcie, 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 patrzcie! <laughs> Co tu się dzieje, nie? Gościu odpalił hiperdoładowanie i mówi, wjeżdżam we Franka, ale Frank jest tak gruby, panie Edgar, że no do widzenia, idziesz pod kąt. Śmiesznie się tym gra, nie? Patrzcie to, no mogę chłopa tutaj męczyć cały czas? Patrzcie, patrzcie, jaka rozgrywka potężna. No i w sumie tyle. <laughs> Co tu się dzieje, nie? Frank jest naprawdę, no jest zabawną postacią. Może by się dało Frankiem wbić na solo, chociaż na solo później pewnie są jakieś tryhardy takie, wiecie, takie z potężną mutacją, no ale na razie to było całkiem zabawne Frankiem. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że jego mutacja jest taka, wiecie, to fun to play.